Piękny poranek sobotni, sierpniowy jeszcze. Cudowna cisza. Muszę postarać się, żeby dzisiaj nie majtać tą kamerką jak szalona, bo wczoraj to mi się nie udało. Taka byłam zaaferowana tematem, że obracałam i obracałam. A dzisiaj dużo biegających. Rok szkolny się zaczyna niebawem, więc młodzież z tych klubików sportowych widocznie już ma jakieś zajęcia, może jeszcze powakacyjne albo wakacyjne. W każdym razie tłumek młodych ludzi i entuzjazm na twarzach, że mogą biec. Ależ to wspaniała rzecz. A temacik dzisiaj mam czysto sobotni. Piękny, prosty, oczywisty. No, ale te listeczki to niestety, niestety już są inne. No i po co to się tak męczyć? Żartowałam. To wspaniałe jest tak się zmęczyć i czuć, że się człowiek po prostu zmęczył, a czuje się wspaniale. A temacik mój jest taki dzisiaj prościutki. Uśmiech jest dobry na wszystko. Otwiera serce. Albo należałoby poprawić. Otwiera serca. Jest dobry na wszystko. Poprawia humor. Kiedy możemy się uśmiechać do innych, dobrze jest też uśmiechać się do siebie. A w wierszu, który ostatnio został mi podarowany do odczytania na moim kanałku Agnieszki Berendt, jeden wers przytoczę, który jest przecudny. Uśmiecham się do ciebie i dla ciebie. Jejku, nie można piękniej tego powiedzieć.
Do Ciebie i dla Ciebie. To jest taki fest uśmiech. Ja taki właśnie dzisiaj wysyłam do wszystkich, którzy mnie słuchają, i do tych, co tylko zaglądają, i do tych, co nie zaglądają do mojego kanałku również, do wszystkich mijanych ludzi, do wszystkich moich bliskich, przyjaciół i tych, których nie znam też. Uśmiecham się do nich i dla nich. No, ruch dzisiaj jak na Marszałkowskiej, no po prostu. I cisza, cisza i po ciszy już samolocik, cudowny odgłos. Uśmiech potrafi sprawić, że jest lżej, że jest radośniej, że jest lepiej. To pobudzanie siebie do śmiechu, do uśmiechu, to jest bezcenna rzecz. Wczoraj w czasie mojej dyskoteki nauśmiechałam się do tylu ludzi. Zagadywałam do fajnych dziewczyn takich jak ja w moim wieku. Lubię tak mówić o kobietach. W moim wieku dziewczyny. Urocze, fajne kobiety. Uśmiechnięte, radosne, które wiedzą, że ta chwila, która trwa, trzeba ją celebrować. Zostawić całą przeszłość gdzieś tam, te problemy, te kłopoty, te smuteczki i uśmiechać się do ludzi. No i już temat zakończony, bo uśmiech jest dobry na wszystko. Chwila cudownej ciszy. Uśmiech jest dobry na wszystko. Otwiera serca. Sprawia, że dzieją się cuda, że znikają smutki. Problemy może nie znikną, ale może łatwiej sobie jest z nimi poradzić, kiedy człowiek ten uśmiech ma pod ręką.
Lubimy uśmiechniętych ludzi. Pytanie, czy sami też się uśmiechamy często. Do sąsiada, do pani w sklepie, nawet przypadkowo spotkanej osobie można taki uśmiech podarować. No, co prawda niektórzy oglądają się i pukają w głowę. Czego ta kobieta taka uśmiechnięta? A może ja ją znam? O, i nie poznałam. I tak dalej, i tak dalej. To mnie zawsze śmieszy. Jak do kogoś się uśmiechnę tak po prostu, zwyczajnie, bez powodu. Oj, co mi się zdarzyło nie tak dawno. No i wtedy można sobie narobić kłopotów. Ktoś będzie gonił za tobą, myśląc, że jesteś znajomym. Żartuję oczywiście, bo uśmiech jest dobry na wszystko i nie wolno go żałować ani sobie, ani innym. Uśmiechać się do roślinek, które właśnie kończą lato, do chmurek, do tego ptaszka, który się tam odzywa, no coś takiego. Jakiś po prostu dziwny ptak, odosobniony, ale chce mu się właśnie poodzywać. Uśmiech jest czymś wspaniałym. Nawet zwierzaki umieją się uśmiechać. Tylko trzeba być uważnym. A ciekawe, czy te roślinki też się umieją uśmiechać, czy nie. Jakie ładne, a to grzybeczek, proszę bardzo. O, malutki. Też się uśmiechają swoim pięknem. A niedługo będą się uśmiechały jesiennymi barwami, cudnymi. A to wszystko przed nami. I nie ma co jęczeć, że lato się kończy, idzie jesień, bo ma tyle wspaniałości. Ta jesień właśnie, nawet ta pluchowata. A zależy to od nas, jak będziemy na to patrzeć.
Warto się uśmiechać. No to krótki filmiczek. Uśmiech jest dobry na wszystko. Otwiera serca. Więc uśmiecham się, cytując Agnieszkę Berendt. Uśmiecham się do Ciebie i dla Ciebie. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia, pełnego uśmiechu.